Witam. Po raz kolejny obchodzimy Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych, pierwszego marca. Pomijając wszystkie wydarzenia, wszystkie uroczystości na terenie całego kraju, w Krakowie odbędzie się uroczystość szczególna. Zaczynamy mszą świętą o godzinie dwunastej w Bazylice Mariackiej, następnie pochód z rynku głównego do Parku Jordana. A tutaj punktem kulminacyjnym całej uroczystości będzie odsłonięcie dwóch pomników. Jeden z nich to pomnik słynnego majora Zygmunta Szendzielarza pseudonim Łupaszko, słynnego dowódcy piątej Brygady Wileńskiej, dowódcy Inki między innymi, dwukrotnego kawalera Virtuti Militari. Drugi pomnik to pomnik pułkownika Łukasza Cieplińskiego. To właśnie data śmierci Łukasza Cieplińskiego oraz pozostałych członków czwartego Głównego Zarządu Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość ustanowiła datę Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. To właśnie pierwszego marca w pięćdziesiątym pierwszym roku ci bohaterowie zostali rozstrzelani. Dlatego zapraszam co roku na uroczystości w Krakowie, ale w tym roku zapraszam Was naprawdę szczególnie. Takiej uroczystości, takich pomników odsłaniać dwa razy w tym mieście nie będziemy. Natomiast po uroczystości, zaledwie kilkaset metrów stąd, na ulicy Oleandry, praktycznie dokładnie w miejscu, z którego szóstego sierpnia tysiąc dziewięćset czternastego roku wyruszyła pierwsza kompania kadrowa po polską niepodległość, odbędzie się koncert jako ta część artystyczna całej uroczystości, na którym wystąpi Andrzej Kołakowski, Lech Makowiecki, zespół Forteca. Ja zagram może ze dwa kawałki, a całemu koncertowi będzie towarzyszyć również dziecięcy chór i zespół, e, ze szkoły podstawowej imienia Józefa Piłsudskiego oraz z gimnazjum imienia Zbigniewa Herberta. Także wiele aspektów tej uroczystości stanowi o tym, że będzie to wydarzenie wielowątkowe i bardzo wyjątkowe. Zatem zapraszam, do zobaczenia.